Nowy Jork, szesnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Piąta zmiana meczu pomiędzy New York Yankees a Cleveland Indians. Do bazy domowej podchodzi prawdziwa gwiazda Indians shortstop Ray Chapman. Za chwilę stoczy pojedynek z miotaczem Yankees Carlem Maysem. Pierwsze dwa narzuty nie rozstrzygnęły rywalizacji pomiędzy tą dwójką. Trzeci narzut, wysoki fastball i piłka w polu. Toczy się w kierunku trzeciej bazy. Mays doskakuje do niej i rzuca na pierwszą bazę. Mays był przekonany, że piłka odbiła się od kija Chapmana. Problem w tym, że tak naprawdę odbiła się od jego głowy. Zarówno menadżer Yankees Miller Huggins, jak i menadżer Indians Ray Caldwell byli przekonani, że Chapman wystarczająco wcześnie uchylił się od narzutu i ten faktycznie trafił w jego kij. Gdy wszyscy zorientowali się, co tak naprawdę miało miejsce, Chapman natychmiastowo został zabrany z boiska. Z jego lewego ucha zaczęła spływać krew. Odzyskał on przytomność, by za chwilę znów ją stracić. Szybko został przetransportowany do Saint Lawrence Hospital na Manhattanie. Niestety nie przeżył. W dzisiejszych czasach trudno sobie wyobrazić pałkarza bez kasku. W czasach Chapmana kasków jednak nie było. Generalnie wczesne lata baseballu były dosyć brutalne. Miotacze celowo rzucali piłką w pałkarzy. Mimo że było to celowe, uznawane to było za część gry, za część strategii. Dopiero dwadzieścia lat po śmierci Chapmana w grze pojawiły się kaski. Pionierami była drużyna Brooklyn Dodgers, czyli dzisiejsza ekipa Los Angeles Dodgers. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku po dwóch bardzo poważnych urazach głowy zawodników Dodgers, ich menadżer Larry MacPhail zażądał od swojej drużyny, aby ci nosili kaski podczas gry. Nie były to kaski, które znamy dziś, ale był to pierwszy krok w stronę bezpieczeństwa zawodników. Na początku lat pięćdziesiątych temat kasków powrócił. Mimo że American League i National League tego nie wymagały, drużyny M L B jak i sami zawodnicy głośno podnosiły temat. Wśród zawodników byli między innymi zawodnik New York Yankees Phil Rizzuto i zawodnik Cubs Ralph Kiner, którzy zaczęli nosić wzmacniane kaski. Świadomość bezpieczeństwa była coraz większa, więc i technologia szła naprzód. Jednym z innowatorów był menadżer Pittsburgh Pirates Branch Rickey, który zaprojektował tak zwane wzmacniane czapki. Nazwano je czapkami w stylu Rickey'ego. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku National League oficjalnie wprowadziło wymagania dotyczące ochrony głowy pałkarzy. W ślad za nimi poszli przedstawiciele z American League, choć odbyło się to dwa lata później. Obowiązek noszenia kasków, które znamy dziś, wprowadzono dopiero w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym. Nie tylko pałkarze potrzebują ochrony głowy. Świat baseballowy przekonał się o tym dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące siódmego roku podczas meczu Double A pomiędzy drużynami Tulsa Drillers a Arkansas Travelers. Michael Robert Coolbaugh, który miał za sobą występy w M L B w zespołach Milwaukee Brewers i Saint Louis Cardinals, tego dnia był trenerem na pierwszej bazie drużyny Tulsy.
W dziewiątym inningu Tino Sanchez posłał mocną piłkę na terytorium foul prosto w stronę trenera Tuzy. Piłka trafiła go tuż pod lewe ucho, powodując przecięcie tętnicy i krwotok. Michael Coolbaugh zmarł pięćdziesiąt cztery minuty później w szpitalu Baptist Health Medical Center. Również fani muszą mieć się na baczności. W sierpniu dwa tysiące osiemnastego roku podczas meczu San Diego Padres i Los Angeles Dodgers piłką została trafiona siedemdziesięciodziewięcioletnia Linda Goldblum. Raport koronera nie zostawił wątpliwości. Masywny krwotok. Co ciekawe, realizatorzy nie śledzili tego lotu piłki, sytuacja nie została pokazana, więc i media nie pisały o całej historii. Głos zabrała dopiero rodzina Lindy, która przebywała z nią podczas tego meczu. W historii M L B były jeszcze dwie tego typu sytuacje. Jedna miała miejsce w Waszyngtonie, a druga w Los Angeles na stadionie Dodgersów. Jest jeszcze jedna grupa ryzyka. Są to miotacze. W internecie bez problemu można znaleźć kompilację filmów, gdzie pałkarz wybija piłkę wprost w głowę miotacza. Granie w kaskach nie byłoby zbyt wygodne. Jak zatem można ograniczyć ryzyko? Z pomocą wyszła firma S S T, która stworzyła pewnego rodzaju karbonowe wstawki, które wsadza się pod czapkę miotacza. Coraz więcej zawodowych miotaczy korzysta z tego wynalazku. Nawet jeśli początkowo podchodzili do tego sceptycznie, to po urazie głowy szybko zmieniali zdanie. Przykładem może być Matt Shoemaker. Po tym strasznie wyglądającym urazie zaczął stosować produkt firmy S S T. Na stronie producenta można znaleźć wideo, które pokazuje efekt jego zastosowania. Urazy wpisane są w każdy sport. Baseball nie należy do wyjątków. Przykłady, o których opowiedziałem, należą do rzadkości, co nie znaczy, że mamy o nich zapominać i je bagatelizować. Powiem więcej, należy je przypominać, aby były przestrogą i cenną lekcją dla nas wszystkich. Jeżeli możemy w jakiś sposób poprawić bezpieczeństwo zawodników, trenerów i fanów, zróbmy to. Sport sportem, zabawa zabawą, ale bezpieczeństwo zawsze powinno stanowić najwyższy priorytet. Dzięki za uwagę, do usłyszenia, cześć!